Siemanko mordki, witam was w kolejnym vlogu, kurde. Pogoda dopisuje dzisiaj. Zobaczcie, za nami podpięty zestaw uprawowo-siewny. Oczywiście talerzówka AgroSystem, siewnik yy, Poloneza, nie żaden Poznaniak, tylko Polonez trzymetrowy. I oczywiście za sterami dużego Makusia G-Maxa. Yy, lecimy sobie dzisiaj siać owies. Dzisiaj mamy dokładnie, już wam mówię, dwudziestego dziewiątego marca, piątek. Obciążnika sobie do przodu nie, nie zakładałem, a powiem wam, że jak ruszam, to mi przód podbija, bo mam pełen siewnik Owsa. Z tyłu Romeo jedzie samochodem. Jak yy, włączam, przerzucam rewers, to aż przód podbija do góry, nie? No ale nic nie zrobimy. Na, na tą chwilę też nie, nie, nie będę specjalnie zakładał. Zobaczcie, nawet chwilami widać, że koła, koła stają, o. Jak dziura jest, to podbija przód do góry. O. Sterowności praktycznie żadnej. Jak jest uniesiony, no ale tylko Owsa dwa, siedemdziesiąt hektara, to wiadomo, zestaw będzie opuszczony, to będzie ciągnął. Za chwilę skręcamy w naszą tutaj prywatną drogę. Po prawej stronie mamy pszenicę po kukurydzy. Troszkę była później siana. A tutaj na lewo macie rzepak. Zobaczcie, jak podbija przód. Aż chwilami koła z przodu stają. Romeo się za głowę zapał, jak ruszałem spod garażu. Lecimy sobie powolutku, żeby nic nie urwać. Wiadomo, zestaw z tyłu ciężki. Pełen siewnik. Rzepak, jak to mówię, jak ta lala wygląda. Yy, dzisiaj będę jechać chemia następna. Nie myślę, jakoś po świętach, jak będzie jakaś ładna pogoda, to, to sobie zastosujemy grzybówkę yy, na robaka, jakiś regulator wzrostu, żeby sobie troszkę przyhamował, troszkę bocznych puścił, jak będzie później w takiej fazie. I luksusowo będzie. Tu oczywiście pszenica przepalona. Przy słupie zawsze jak czy na chwasty pryska, czy R S M, wiadomo, zawsze trochę tej cieczy więcej poleci. Bo u nas cała, cała linia oczywiście idzie słupów w miejscowości Kawle. I nic na to nie poradzimy. Kiedyś tak stawiali i po siedemnaście sztuk stoi u nas. Więc jest co tańcować, jak się obrabia pola. No dobra, tutaj bez zbędnego gadania, bo na razie nudno jest, tylko sobie jedziemy. Yy, widzimy się na, na polu przy robocie, a co tam? Dobra mordki, idziemy sobie dosypać zboża, bo tam już mam trochę zaczęte do pierwszej ścieżki. A tam miejscami skacze głupi.
Widziałem. Nie wiem, to talerzówka równo szła. To jest zwolnić trochę i chuj.
Tak.
Pójdzie to, co zrobisz?
czterdzieści kilo, jakie ciężkie, kurwa.
No.
Nie traf pięćdziesiąt. Chyba ciężko leje.
Chyba jo.
Tak, po świętach zasiałem ten pługik tam. Zrobim ten tydzień po świętach, żeby go posiać, nie?
No.
Jeszcze muszę dokupić trochę gdzieś. I ten, i wtedy się brać tu za gnój. Wiesz co wyjdzie najtaniej?
Co?
Z tym gnojem tu? Od Zbycha, jak ty mówiłeś, pożyczyć forsznita i chuj. Co ci mówię?
Tylko nie wiem, czy on nim, gnój, czy on nim gnój wozi.
A czym wozi?
No to je małymi może.
Co?
No bo on ma takie małe, co ja wtedy woziłem jeszcze, nie? No forsznita przy szturem byś rzucił, nie?
No jest. I byś co na spokojnie powywoził z małe dwa dni, bez wariacji.
Kwalifikat, kurde.
Dobra, to dwa wypierdolę i pojadę z kurwa. A ty kontroluj ten. Ile razy tu przejechałeś? Żebyś z pustym siewnikiem nie jechał. To jest kurwa, wiesz, to dużo wychodzi. Bardzo ładny ten owiec jest. Nie ma co mówić. Że jest ciemny, ale jest ładny. Teraz masz najebany.
Teraz wcale nie ruszę.
Chyba jak przywiozę teraz, już starczy.
Powinno, nie? Dobra, mordki, bierzemy się za robotę. Kartka się odkleiła. Zobaczcie, jak przód podbija. Oj, oj, dobra, mordeczki, ja słuchajcie, nie nagrałem wam od samego początku, bo musiałem zobaczyć, jak to w ogóle idzie. I z Romeo jechałem yy, do pierwszej ścieżki.
Pierwszą ścieżkę już minęłem. Lecimy sobie dalej. Musieliśmy sobie już dosypać, bo tu sieje gdzieś sto osiemdziesiąt siedem, około sto dziewięćdziesiąt kilo na hektar tego owsa. Tutaj na tym polu miały być buraki, no ale że nie udało się dostać, to siejemy coś letniego. Tutaj dwa siedemdziesiąt będzie owsa, a reszta cały ciąg tam po drugiej stronie będzie kukurydza, czuczurydza, jak to się mówi. Dobra, mordki, lecimy z tematem. O kurwa. Ale podbija go. Bez obciążnika, jak to mówią, później robota. A zobaczcie, tak mi, miejscami mi kurde skacze. Bo tu oczywiście nie było orane. Yy, uprawa uproszczona. Romeo to wczoraj, nie, przedwczoraj stalerzował. Konkretnie. Tutaj był też poplon posiany. Więc myślę, yy, będzie grocha cholera. A jeszcze przed talerzowaniem była rozlana gnojówka. Więc myślę, coś z tego będzie. Ziemia, bym powiedział, za dobra na, na owies. No ale że teraz działka jest praktycznie, że pusta. Zamiast buraków trzeba coś posiać. No nie wiem, tak miejscami mi skacze jak cholera. Jak to mówią, luks robota. <clears throat> dwa siedemdziesiąt hektara to taka odskocznia troszkę. Troszkę coś się zaczęło w polu dziać. Po świętach będziemy siać łubi na nowej działce. Wczoraj, wczoraj tam sypaliśmy wapno. Teraz trzeba to jeszcze wymieszać z glebą ładnie, talerzówką, bo tam jest pole po kukurydzy. Jak ktoś mnie obserwuje na Instagramie, to widział. Czy nawet na Facebooku, bo na Facebooku też wrzuciłem wczoraj zdjęcie. Eee, pole będzie, musi być przeorane. To jest dwanaście i pół hektara. Eee, ornego, dwa hektary nieużytku. I tam będziemy sobie siać łubin. I tak to wygląda, mordki. Yy, łubin. Dlaczego łubin? Bo powiem wam, że tą ziemię już obserwujemy od kilku, kilku lat. Zobaczcie, jak tu skacze. Ja pierdziel. Od kilku, kilku lat tą ziemię obserwujemy tam. Yy, przez kilka lat było dosyć dużo właścicieli. A ten właściciel chyba trzeci, ale od przodu, to yy, jak siał praktycznie same letnie, to powiem wam, że tam rósł już kwalifikat owsa głuchego, więc trzeba troszkę tą ziemię wyleczyć. Więc myślę, że łubin to jest bardzo dobra roślina jak na pierwszy rok. Potem oczywiście będzie łubin yy, zdesykowany do zbioru, że będzie ładne stanowisko pod żyto. I tam oczywiście będzie żyto zasiane bezorkowo.
I tyle. A mówię, teraz na wiosnę co tam innego się posieje. Pole jest po kukurydzy na ziarno, więc troszkę tej masy też tam leży. I myślę, że fajne rozwiązanie na, na pierwszy rok, jak to się mówi. Zboża ozime już ładnie wystartowały, tylko powiem wam, że w nocy, w nocy to jeszcze jest za zimno, w nocy są przymrozki. Teraz muszę tak sobie na sprzęgle troszkę ruszać, żeby tego przodu mi nie, za mocno nie podbiło. Yy, w nocy przymrozki, w dzień ciepło i ta wegetacja wariuje. Rośliny też wariują, bo w nocy hamuje, w dzień startują. Najbardziej to czuję rzepak, bo powiem wam, że już na rzepaku jakby się człowiek uparł, by poszedł na pole, bo jeszcze tak nie patrzyłem zbytnio, to już na pewno pójdzie znaleźć yy, pęknięcie na łodygach. Wiadomo, w dzień on rusza, w nocy hamuje. I, i taki mamy kurde klimat, jak to się mówi. Lecimy sobie w drugą stronę. Działka fajna w prostokącie, bez, bez żadnych słupów, bez żadnej yy, studni. Warunki są, bym powiedział, wrę, wręcz idealne. Leciutko się kurzy. Ładnie to wygląda, posiane. Zobaczcie, jak skacze teraz. <laughs> Są takie miejsca, że skacze jak cholera. Troszkę zwolnić i jechać. I tak to jest, mordeczki. Pierwsza dawka R S M oczywiście już rozlana dawno, na rzepak już druga też poszła. Yy, dzisiaj zamówiłem sobie jeszcze troszkę saletry, bo jak tak poszłem do stodoły, zobaczyłem te mausery, to stwierdziliśmy, że mamy troszkę za mało. Kurde, jak to skacze. Nie wiem czemu. Są takie miejsca, kurde, już zależowane było dosyć głęboko. O, widzicie, są takie miejsca, tutaj już jadę trochę szybciej, już jest lepiej. Już lepiej to napierdziela. No i stwierdziliśmy, że mamy troszkę za mało. Troszkę sobie domówiliśmy tam małą ilość. Bo jeszcze mamy dużo takich dołków, w które jeszcze wjechać nie idzie, które wygniły. Tam będzie przesiane oczywiście jęczmieniem, bo tam nie wiem kiedy w ogóle pójdzie wjechać, pewnie pod koniec kwietnia dopiero. Trzeba będzie się ratować czym się ma. Dobrze, że mamy tam jakieś tam zboża zostawione letnie. Kwestia przeczyszczenia, bo ostatnio tylko czyściliśmy ten owiec, żeby tutaj posiać. Mówię, przed świętami trzeba to posiać, póki jest wilgoć.
Tu skacze głupie, co tu, kur... co tu jest w tej ziemi dzisiaj? Aż w szoku jestem, pierwszy raz się spotkałem z takim czymś. Żeby tak kurde siewnik skakał. Wszystko ładnie uprawione jak na stole, a tu skacze mi. Może przez to, że to nie było orane? Cholera wie, no ale... Co to jest tutaj na tym polu? Końcówka piechuder jak cholera. Oczywiście komputer pogodowy jest. <laughs> Od siewnika. Coś tam sieje, na poprzeczniaku widać, że zboże wylatuje. Strzelamy sobie na wrotkę. Oczywiście do przodu ze sprzęgłem sobie ruszam, żeby tego przodu mi tak nie zadzierało. Znacz, znacznik przyzuszony. Na powrocie będzie ścieżka technologiczna. Dwójeczkę sobie zarzucimy i zaraz wszystko wbiegło ładnie. Kurde! Nie podoba mi się taka robota bez obciążnika. Powiem wam, że muszę chyba sobie dorobić drugi. Bo ten od McCormicka oryginalny mam yy, w zatorze z tyłu. Zahaczony, on tam jeździ cały czas w zatorze. A tu by się przydał taki troszkę większy. Jak macie może jakieś dobre źródło, yy, to podeślijcie jakiegoś tam linka, kto tam robi takie obciążniki, żeby zalać je betonem. Albo jakiś wzór, jak macie może fajny, to, to może by się nawet samemu takie coś wyspawało i by się zalało. Chyba to będzie najtaniej, mi się wydaje. Bo jak, nie oszukujmy się, bo dzisiaj każdy szuka najtańsze rozwiązania. Nie chce sobie robić nie wiadomo jakich dużych kosztów. Bo czasy są jakie są. Powiem szczerze, nie, że nie wiedziałem, że do takich czasów dożyję. Jakieś tam suszowe niby wypłacają. Tylko jak to mówią, to są takie pieniądze na otarcie łez. Nic więcej. No muszę tak wolno jechać, bo mi zaraz kurde siewnik sobie urwie. Nie wiem czemu tak skacze. Są takie miejsca, że mogę jechać szybciej.
No Makuś ma niecałe dwa i pół tysiąca motogodzin. Przez dziewięć lat. dziewięć lat będzie dokładnie dwunastego czerwca. Kurde, to pamiętam jak przyjechał, to by, to by człowiek się cieszył jak cholera. Akurat skończyłem szkołę wtedy. A już McCormick są na podwórku. To były czasy. I powiem wam tak szczerze, jakbym miał teraz wybierać, jakbym kupował nowy ciągnik, to na pewno bym w, w tą samą markę uderzył, nie? Bo są też te X sześć. Nie, nie wiem dokładnie jaki to jest model, bo tak się nie zagłębiałem. Yy, zastępca G-Maxa, praktycznie skrzynia, silnik to samo. Yy, od Bluma dołożone. Yy, skrzynia jest ta sama, wiadomo, design inny. Yy, jak, jak na zewnątrz, taki tak samo w środku. Liczniki inne, podnośnik ten sam, czułość rewersu jest też ustawiana na błotniku, u nas tego nie ma. Wiadomo, tych więcej bajerów było dokładane. Cena trzysta pięćdziesiąt netto, sto sześćdziesiąt pięć koni. To myślę dobra cena jak na te czasy. Porównując inne marki, tylko powiem wam szczerze, nie wiem, czy ludzie się boją tej marki, czy, czy, czy jak to wygląda, bo nie wiem. Jak ja bym miał brać, to na pewno bym, bym, bym brał też McCormicka, wiadomo, już, już jakieś doświadczenie jest przez tyle lat z tą marką, więc ja bym się nie bał, bym, bym szedł w tą markę dalej na pewno. Wiadomo, ten mały McCormick to jest na, na Perkinsie i to jest, bym powiedział, taki yy, bra, brat bliźniaczy do, do case'ów. O, jest, jest, jest teraz ścieżka. Odwrócimy się, pojedziemy tam tą stronę i oczywiście pójdziemy sobie zobaczyć, czy komputer nas tutaj nie oszukał, czy wyłączyły się ścieżki. Bo ile razy tak było, że sąsiedzi nie zobaczyli, a ścieżki mieli przez całe pole praktycznie. Yy, pójdziemy sobie zobaczyć, czy się wyłączyło i zobaczymy sobie do nasion, jak to tam wygląda wszystko i lecimy z tematem. Tu jest glina totalna na tej górce. Oj, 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 tak to jest, mówię. Bym, na pewno bym uderzał w, w tą samą markę, jakbym miał szukać teraz ciągnik na nowo. Jestem mega zadowolony. No przez te dziewięć lat to dwa i pół tysiąca motogodzin to jest bardzo mało. No ale sami wiecie, u nas jest dosyć dużo ciągników. I McCormick robi tylko, wiadomo, siew, orka, trochę transportu. To jest praktycznie jego cała robota. No takie najcięższe roboty, nie? A te małe to robią, robią więcej.
I te skrzynie teraz te, też są ciekawe, te, te, te bezstopniówki. To jest w ogóle bajunia. Mam nadzieję, że uda mi się przetestować taki ciągnik w naszym gospodarstwie, bo trwają rozmowy na ten temat. Fajnie by było sobie porównać. I oczywiście będzie z tego vlog, mordeczki. Tutaj co w tym modelu bym zmienił, to na pewno bym, bym chciał, żeby miał tą właśnie tą czułość, yy, agresywność rewersu. Bo tutaj jest, powiem wam, że za bardzo agresywny. Wiadomo, ciągnik jest yy, dziewięcioletni, znaczy ten, ten będzie miał teraz chyba jedenaście, bo on był dwuletni, jak był kupiony, tylko był nowy. Tylko że stał dwa, dwa lata na, na placu. Yy, dwa i pół tysiąca motogodzin to praktycznie jest dobrze dotarty i ten rewers będzie działał, wiadomo. Bajunia. Będzie miał yy, te dziesięć tysięcy motogodzin, to wiadomo, ten rewers się troszkę już na pewno zmęczy. Będzie mniej agresywny, no ale wiadomo, ta, bo tutaj w tych zastępcach G-Maxa, yy, tutaj z boku macie takie pokrętełko tej czułości, zrywności rewersu. I, I to bym zmienił tutaj w tym modelu, nic innego. Bo tak to jest wszystko bajka. Dobra, dojeżdżamy sobie do, końca, do końca pola. Obrócimy się. Zobaczymy, czy się nasze ścieżki wyłączyły. O, tutaj jest, o, tutaj jest idealna ziemia teraz tutaj na owies. Typowy piachuder. Jak jest sucho i są wichury, to ziemia idzie w gościnę do sąsiada. <laughs> I się zaspy robią, nie śnieżne, tylko piaskowe. Dobra, mordki, zarzucamy sobie siewnik troszkę do góry. Bo jeden lejek był zapchany. Zawsze sobie staram się zazna- zaznaczyć, gdzie ścieżkę miałem. W razie W, jakby mi się komputer pomylił, to zawsze sobie policzę, bo na szóstym siewniku mam, mam ścieżkę zawsze. Dobra, przerzucimy sobie znacznik. Automatycznie nam się ścieżka wyłączyła, ale mówię, wejdziemy sobie zobaczyć. Zdjęcie na miniaturkę sobie przy okazji pykniemy. Łaj, luksusowo, jeszcze możemy tutaj ze trzy długości przelecieć. No widzicie, po dołkach jest troszkę, bym powiedział, że za mokro. Troszkę się tutaj te resztki pożniwne z zeszłego sezonu przyklejają do redlic, ale to jest szczegół. Oczywiście wał tutaj zmieniliśmy sobie w naszej talerzówce i powiem wam, że robię robotę w duszę, ładnie kamienie. O to chodzi, żeby zbędnego paliwa nie palić na wałowanie, a jak są jakieś większe kamienie, to wiadomo, się przejedzie i się pozbiera, to nie problem. Kurde, kartkę mi moją wyrwało.
Ładnie oczywiście z flagą, Makuś. No i co, mordeczki, ja tu mam pół pola obsiane. Myślę, że vlog się spodobał, taki wiosenny, wiosenne siewy. I tutaj z tego miejsca bym chciał wam życzyć, bo myślę, że do świąt to będzie ostatni vlog. Smacznego jajka, mordeczki, wesołego aleluja. Wesołych świąt, tylko pamiętajcie, nie udławcie się białą kiełbasą. A jak się udławicie, to wi- wiadomo, trzeba to przepchnąć wódeczką, bo jak, jak to się mówi? Yy, było takie przysłowie. Coś o niedzieli. Kurde, wypadło mi teraz z głowy. Co najlepiej zęby wybiela, wódeczka co niedziela, coś takiego, o, tak to było. Dobra, mordki, jeszcze raz wesołych świąt, trzymajcie się, narka, hej!